Witam serdecznie na moim kanale, część trzecia albo czwarta Suzuki V-Strom osiemset D E. Dzisiaj zakładamy aluminiową płytę, która jest mocowana, z tego co widzę są cztery śrubki, więc musi być na czterech śrubkach. Tu już widzę jedną. Pyk. Aha, i tu jest jedna, i tu jest jedna. I pewnie z drugiej strony jest czwarta. Dobra, zabieramy się. Potrzebny będzie tutaj imbus. Imbus, tak. No ta, tutaj jeszcze są jakieś dystanse. Zaraz to badamy tutaj. Płytę zamówiłem, taka ciekawostka, z, z eBay. Cena osiemdziesiąt euro. Więc w porównaniu do jakichś tam, no najtańsza, że tak powiem, jaka była na rynku, a wizualnie jeszcze mi się w miarę podobała. Ma tutaj takie lekkie wytłoczenie na kolektor, taki jak tutaj jest. No i zobaczymy, bo tak jak mówię, to jest tylko plastik, więc to tak naprawdę niczemu nic nie daje. Aczkolwiek tu w środku jest i tak taka rama, widzę, wzmacniająca, którą można też sobie dokupić tą, ten element, dlatego mi się podoba. Ten motocykl ma takie fajne rozwiązania. Powiem wam tak, co jest mnie dziwi. Tylny rama skręcana, czego nie było w Tenere, nie było w Afryce Twin, bynajmniej w tysiącu. Yy, ta rama pomocnicza tutaj jest, o, tutaj jest, jest łączona, też można ją wymienić. Dodatkowo ona chroni tutaj na dole ten plastik, co prawda to jest przyszły, i też w tym miejscu, więc tak naprawdę motocykl i tak jest chroniony. Yy, co oczywiście jest w tym momencie dla mnie niezrozumiałe, dlaczego ta stopka tutaj w Tenerze była ładnie składana, tutaj to tak jakoś dziwnie to zrobili. Nie wiem, czy to takie wzmocnienie. Yy, no to już pozostawmy. I tak samo z drugiej strony. Dźwignia zmiany biegów też nie jest składana. Wszystko jest na sztywno. I uważam, że jak na taki motocykl, który zrobili, bo to z tą ramą zrobili bardzo fajnie, yy, to jest trochę nieporozumienie. Nie wiem, teraz wyszedł, bo to jest model jeszcze dwa tysiące dwudziesty czwarty, teraz wyszedł w dwa tysiące dwudziestym piątym nowy model, on już wtedy nie ma złotych felg, tylko niebieskie felgi, też jest ładny. Nie wiem, jak wygląda tam sytuacja z tymi nóżkami, czy tam coś zmienili z tym, no ale jeśli nie, no to dali trochę dupy. Dobra, zabieramy się za montaż.
Dobra, cztery śrubki to się też ściąga w pół minuty. Różnica wagowa między tą aluminiową a tą plastikową, powiem Wam, nie jest tak duża, no nie mam niestety wagi, ale może to będzie sto gram. W każdym bądź razie na tłumiku zaoszczędziłem dużo więcej. W porównaniu do oryginalnego nie ważyłem tłumików, ale myślę, że kilogram spokojnie tu jest zaoszczędzony, jak nie lepiej. Jedyna rzecz, na jaką jeszcze czekam, to tu tylko gmole naprzód. No i już myślę, że motocykl jest gotowy do jazdy. Dobra, zabieramy się tutaj za dalszą część montażu tej płyty, bo niestety, aczkolwiek to nie będzie takie skomplikowane, nie wiem, który dystans przychodzi do przodu, który do tyłu, bo tutaj są takie węższe, są takie szersze, ale zaraz to przymierzymy, będziemy wiedzieć, o co chodzi. Dobra, więc na logikę, ponieważ tutaj powinien być taki odstęp, dlatego ten gruby dystans przychodzi z tej strony, tutaj nakładamy tą nakładeczkę, to idzie tak. Kurczę, jedną ręką, jak to trzymać, zębami. O, i coś takiego to będzie. Tak samo z tej strony. Także będzie ładnie. A więc tak, płyta zamontowana. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy to będzie widać tutaj. Ten grubszy dystans idzie między tą, tą tutaj tą ramę a samym osłoną. Śrubki są zabezpieczone. Trochę tutaj denerwuje mnie to, że to jest na wierzchu od sondy lampy ten kabel. Co prawda, jak tu przyjdą gmole jeszcze, no trudno będzie, żeby tutaj coś mogło go uszkodzić, a ja tyle też w tym terenie nie będę jeździł. Ale muszę zobaczyć, może są już jakieś tutaj osłony na tą część, bo no bo ta płyta ochronna nie, nie zakrywa tego tak bardzo, aczkolwiek wygląda już, wydaje mi się, zdecydowanie ładniej. I, i teraz można powiedzieć, że to jest osłona taka, jak powinna być. Dobrze, kolejny projekt zakończony. Jeszcze mam wyższą szybkę turystyczną. Tu jest taka ciekawostka oryginalnie. Są tutaj w tej oryginalnej prowadnicy trzy y, dziury i tu też są trzy dziury. Więc teraz ona już jest na najwyższym poziomie. Y, ta mała szybka, tak? Ta, ale to ta mała, czy to będzie na najwyższym, czy na najniższym, to raczej za dużo tutaj nie zmienia. No ale opór wiatru, że tak powiem, jest już na kasku bardziej niż, niż, niż na mojej klatce. Ale zobaczymy, jak się będzie sprawiać turystyczna szyba, która nie jest też o dużo wyższa, ale jest troszeczkę szersza jeszcze tu na boki. No i tyle. Projekt Suzuki V-Strom osiemset D E prawie zakończony. Jeszcze czekam na gmole i rozpoczynamy sezon. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego.